18 dzień biegu dookoła całej Polski. Za mną 20 km dzisiejszego dnia, 4000 km w planie, w nogach ponad 1100, ile dokładnie powiem wieczorem. Kochani, jeżeli słyszałaś kiedykolwiek od coachów, że nic nie musisz, możesz, wybierasz, bzdura. Musisz, bo to jest tak, jeżeli marzysz, masz jakiś cel, plan, marzenie, coś chcesz zrealizować, coś chcesz osiągnąć i na przykład tak jak ja zdecydowałam, że chcę obiec dookoła całą Polskę, no to kurde, muszę ruszyć nogą, musiałam się przygotować, musiałam opracować plan, musiałam zrobić całą logistykę i muszę teraz codziennie ruszać nogami, pomimo że mi się nie chce, bo to nie jest tak, że ja wstaję i mi się po prostu bardzo pięknie chce. Po kilku kilometrach mi się nie chce, później znowu mi się chce, później znowu mi się nie chce, ale muszę, muszę, bo chcę osiągnąć to, co sobie zamarzyłam. I ty tak samo, jeżeli coś chcesz, na przykład zmienić pracę, bo chcesz mieć lepszą, lepiej płatną, no to musisz wykonać pewne kroki, pewne działania, żeby to osiągnąć. Samo się nie zrobi. Potrzebujesz działać. Pamiętaj, że żeby widzieć ten szerszy zakres, żeby wiedzieć, dlaczego coś codziennie robisz, co ci to daje i co chcesz tym zyskać. Wtedy dużo, <laughs> dużo przyjemniej robi się to, co się musi, niekoniecznie to, co się lubi, chce, bądź to, co sprawia łatwość. Im trudniej, im tak z większymi wyzwaniami, trudnościami, to powiem Ci, że na końcu jest większa satysfakcja i to buduje, to pokazuje, jak silną, jak mocną, jak wytrzymałą, zdeterminowaną i jaką konsekwentną jesteś osobą. To buduje pewność siebie. Właśnie działanie pomimo buduje pewność siebie. Nie to, co przychodzi łatwo, lekko. To są talenty, to, co przychodzi łatwo i lekko. Ale nawet talenty potrzebują zaopiekowania w kwestiach muszę, bo <laughs> fotograf uwielbia robić zdjęcia, niekoniecznie lubi je obrabiać, ale musi, żeby te zdjęcia nabrały wyrazu, charakteru. Są też tacy, którzy uwielbiają różne inne rzeczy, nie lubią innych, które muszą robić, żeby osiągnąć te pierwsze, które lubią. Mam nadzieję, że to, co mówię, ma dla Ciebie sens. Jeśli ma to dla Ciebie dużą wartość, to udostępnij ten kanał znajomym i oczywiście zasubskrybuj. Buziaki, lecę dalej. 4000 kilometrów w planie, za mną ponad 1/3 w kierunku marzeń. Buziaki.